Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jaki magnez jest najlepszy dla naszego organizmu? Dziś opowiem Wam o popularnym błędzie, który popełnia wielu z nas. Słyszeliście, że chlorek magnezu, choć wchłania się słabiej, ma swoje unikalne zalety. Ponieważ chlorek magnezu jest czymś więcej niż tylko magnezem. Jego niewchłonięta część pozostaje, wyobraźcie sobie, w jelitach, wspierając florę bakteryjną i poprawiając nam stan kosmyków jelitowych. To jest właśnie klucz do zdrowego układu pokarmowego. Dlatego warto rozważyć suplementację magnezem, ale takim magnezem, który będzie zawierał nie tylko jeden cytrynian sodu, który się wchłania najlepiej, ale również chlorek magnezu. Chlorek magnezu pozytywnie wpływa na trawienie i równowagę mikrobiologiczną w jelitach. Więc nie popełniaj tego błędu, zamiast skupić się tylko na przyswajalności, pomyśl też o korzyściach dla całego organizmu. A jeśli zainteresowały Cię te informacje, zapraszam Cię na moją grupę na Facebooku Zdrowo i Szczęśliwie, odkryj siłę suplementacji. Tam znajdziesz dużo informacji pomocnych przy zdrowym odżywianiu się i zachowaniu zdrowia jak najdłużej.